Witam. W tym filmie sprawdzimy, jak wygląda proces rozgrzewania się grzejnika pokojowego. Sprawdzimy to za pomocą kamery termowizyjnej. A więc spójrzmy. W tej chwili grzejnik ma około 20 stopni. Teraz postaram się go włączyć i będziemy obserwować, jak będzie wyglądał proces rozgrzewania się. A więc grzejnik został włączony i spójrzmy, co będzie się działo. Proszę zauważyć, jak szybko grzejnik się rozgrzewa. Minęło raptem kilka sekund od odkręcenia, a tuż za zaworem temperatura osiąga już 48 stopni, 49. Proszę zauważyć, jak szybko następuje proces rozgrzewania się grzejnika. Grzejnik zaczyna rozgrzewać się od góry i w zasadzie na całej swojej długości od góry grzejnik osiąga już temperaturę prawie 50 stopni. Tuż za zaworem temperatura osiągnęła już prawie 55 stopni. Grzejnik zaczyna też rozgrzewać się w dół. Spójrzmy, 55 stopni Celsjusza tuż za zaworem temperatura. Minęły raptem 2 minuty od odkręcenia, a w zasadzie grzejnik na całej swojej długości jest już w połowie gorący. 55 stopni jest to temperatura tuż za zaworem. Proces rozgrzewania będzie trwał jeszcze zapewne jakąś chwilę, ale widzimy, że jest to szybki proces. W tej chwili w najcieplejszym miejscu mamy 55, prawie 56 stopni.
Dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam na pozostałe filmy.